Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie kochani, połowa tygodnia za nami, a my w sumie bez żadnych jakichś większych wygranych na razie. Co dopiero mówić o głównej wygranej. To może dziś, może dziś. Mam nadzieję, że dzisiaj się to trochę zmieni. Dzisiaj mamy zdrapeczki za szesnaście złotych. Mamy owocową eksplozję, szczęśliwe linie, pensję taką zwykłą za dwa złote, czarnego kota, białego kota, w tym wypadku to jest czarny kot, dwie królewskie gry, te różne kolorystyki i taka ta granatowa i taka czerwona, no i maluszki za złotóweczkę, uśmiechnij się i na szczęście. I w sumie możemy zacząć już drapać, ale zanim jeszcze zacznę drapać, to serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału. Wiecie, kliknięcia tam czerwonego przycisku subskrypcję, no i oczywiście koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, nie przegapić kolejnych odcinków. I w sumie jak już tam jesteście na dole, to od razu możecie też łapeczkę dać w górę albo po filmie po prostu ocenić. To już jest wasz wybór, aczkolwiek ja oczywiście zachęcam do łapeczki w górę. Dobrze, już nie przedłużając, zaczynamy drapanie. Zaczniemy oczywiście standardowo od maluszków. Tutaj ostrość, żeby było wszystko ładnie widać. Dobrze, najpierw zobaczymy, co tutaj na szczęście nam da. Może siedem tysięcy. Byłoby miło. Oj, byłoby miło. Woreczek mamy. Mamy yy, serduszko. Mamy drugi worek. Mamy siódemkę, mamy biedronkę i biedronkę. Niestety F B I R. Pustaczek, pustaczek na początek. No dobrze, to może uśmiechnij się tutaj spowoduje, że się uśmiechnę od razu. No mam nadzieję, mam nadzieję, już sprawdzamy to. Oczywiście trzy takie same symbole. Mamy woda. O, druga woda. Kapelusz. Trzymamy, trzymamy mocno kciuki za tą wodę. Cytrynka. Klapek i klapek. Niestety nie było trzeciej wody, ani trzeciego klapka. <laughs> No niestety mamy znowu pustaczek O G i P. No dobrze, no to może zobaczymy, może te królewskie gry tutaj nam dadzą diamenciki. Oczywiście szukamy diamencika. Najpierw na tapetę taka ta czerwona kolorystyka i jedziemy. Co my tu mamy? Róża, tron, Druga róża, moneta, kolczyk, worek i garnek. Oj, słuchajcie, kochani, żeby nie było tutaj armii pustaków. <laughs> To tak nie może być, że tutaj będzie pustak za pustakiem. No oby nie, no oby nie. Mamy O, H i B. Zobaczymy tą drugą królewską grę. No chyba że tutaj lotto nam na tą jutrzejszą premierę, bo jutro będzie premiera Kokosowa Fortuna. Tą oczywiście sobie ją ogramy. Zrobię oczywiście wszystko, żeby ona była już jutro na kanale. Mam nadzieję, że mi się uda. Nie, w, nie wróżę, żeby miało się nie udać, ale wiecie, wolę nie obiecywać coś, co może być ode mnie na przykład niezależne. Złoto, bransoleta, naszyjnik, złoto, moneta, kolczyk i róża. Oj, coś tak mi pachnie, słuchajcie, armią pustaków dzisiaj. H N I A. Nie chcę być tutaj czarnowidzem, ale coś tak, coś tak czuję. No to ale jak już te takie te czarnowictwo, to może tutaj ten czarny kot to trochę odwróci, wiecie. Sprawdzamy. Mamy, szukamy numeru czternastki i dwadzieścia sześć. No to jedziemy. siedemnaście, dwadzieścia pięć oboczek, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, szesnaście. Mamy dwadzieścia sześć dyszki, zabrakło i jedenaście. Oj, słuchajcie. <laughs> Wiecie, jak ja, ja naprawdę bardzo nie lubię jak marudzić, ale nie wiem, nie wiem co mówić. No co powiem, no, no dobrze, że chociaż się spotkaliśmy i tutaj sobie podrapiemy, no. <laughs> Przynajmniej chociaż trochę zabawy. Ale kurczę, lotto, no nie chce nas tutaj zarozpieszczać za bardzo. No dobrze, mamy gdzieś X, ale no nieistotne, no tak, tu jest G, tak czy owak, no jest pustaczek, jest pustaczek, nie chcę być niestety inaczej. No dobrze, może ta pensyjka tutaj w końcu da. Mieliśmy w niedzielę tutaj taki cały przegląd wszystkich pensji. Tamtej jednej oczywiście tej nie było, tej największej, no bo już nie mogłem jej kupić, bo szóstego października niestety już nie było jej w sprzedaży. A ja kupowałem, to był chyba ósmego albo dziewiątego października, już dokładnie nie pamiętam, kiedy to było. Wiem, że już niestety nie było w kolekturze. No dobrze, bo się znowu rozgaduję, jedziemy. dwadzieścia jeden, I trzydzieści trzy. No to szukamy. Oczywiście dwóch napisów pensja, nie? To sprawa jasna. <laughs> Czego szukamy? O! O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Już jest jedna. No to teraz słuchajcie, kochani, trzymamy kciuki, bo mamy jeszcze pięć szans i tylko jeden napis pensja do znalezienia. No to to co, nie damy rady? No mam nadzieję, że damy, nie? <laughs> Jedziemy. dwadzieścia, oboczek. trzydzieści dwa, oboczek. Ósemka. Dwunastka, czyli lustrzane odbicie i napis pensja? Nie, dziewiętnaście. Niestety, niestety. Słuchajcie, no co za pustakowo dzisiaj. Pustakowo straszne. Mamy R i takie puste, że nawet te kontrolne się chowają. R, S. Dobrze. No dobrze, no to może szczęśliwe linie, tą owocową eksplozję, ja ją tak bardzo lubię, to zostawimy sobie na koniec. Hmm, a może kiedyś odcinek sobie zrobimy z samymi owocówkami? A, ale było w sumie na premierce. A, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, na pewno coś jeszcze pomyślimy. No dobrze, szczęśliwe linie, jedziemy. Co my tu mamy? Korona. Korona, korona, korony. Nie ma korony. No niedobrze, że korony nie ma. Mam nadzieję, że te trójkowe nam trochę tutaj uratują ten draping, bo bieda będzie straszna. A jutro premierka. Pik jest tu i tu jest. I to by było na tyle. Winogrono. Winogrono jest tu. Tutaj mamy również winogronko. O, i tu jeszcze. A, się schowało. O, skubaniutkie. <laughs> Pomarańczko, pomarańczko, pomarańczko. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, pomarańczko. Chyba jedno, tak przynajmniej mi się wydaje. Przeleciałem niby wszystko, ale dosyć szybko to. Wiecie, że ja to jestem ślepota. <laughs> Coś tam zawsze nie dojrzę. Dobrze, mamy tutaj krab, tu mamy krab. O, i tu jest też krab. Dobra. Tęcza. Tęcza, tęcza, nie ma tęczy wcale. Serducho, to serducho to dla was, dla moich widzów, bo kurczę, naprawdę jak widzę, że to wszystkie te łapki, te subskrypcje idą, to mi jest tak miło, że to jest po prostu Chyba tylko ten, co prowadzi kanał, to wie, jakie to jest miłe, wiecie, muszę wam powiedzieć, naprawdę. Dlatego bardzo zachęcam, bo sprawiacie mi no nieziemską frajdę właśnie tymi subskrypcjami, łapkami w górę, komentarzami mił, miły, miłymi. Naprawdę umilacie mi bardzo dzień. Dobrze, serduszka poszły. Gwiazda. Gwiazda jest tu. O, biedroneczka i będzie wygrana. To trzymamy kciuki mocno za biedroneczkę. Tu mamy też gwiazdę. A korona jest! A na początku była korona i mówię, nie ma korony, no. Teraz ją <laughs> widzę. Dobrze, że chociaż teraz, nie? A nie bym wyrzucił główną wygraną na przykład i co by było? Dzwon. Dzwon jest tu. Nie, nie, ja tak nie wyrzucam tych zdrapek, bo wiem, jak co to mi pomożecie. <laughs> Jak co to byście mi na pewno napisali, że Michu, tam było, tam było. No i bardzo, bardzo dobrze, żebyście napisali, bo to byłby ból, jakby było wyrzucić wygraną. Dzwon, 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 ten jeden był i zostawiamy i lecimy. Banany. Bananek jest tutaj, no to jeszcze kwiatek i też byśmy mieli wygraną. I tu jest bananek. Księżyc. Księżyc jest tutaj, tutaj jest księżyc. O, trefl. Trefla nie było, nie pik był. Trefl da nam wygraną. I okej, i to by było na tyle. Jedziemy z kolejnymi symbolami. Diamencik. Diamencika nie widziałem i nie ma, nie widzę dalej. Słoneczko nasze. Słoneczko, żeby nie zgasło nasze słonko nigdy, nie? Nad nami. Ale nie ma słoneczka. Garnek. Garnek. Też nie ma garnka? Co tu tyle nie ma? No nie ma. No niestety. Sakwa. No kurczę, bo z reklamacją pójdę. <laughs> Też nie ma sakwy. Normalnie pójdę chyba z reklamacją. Podkowa. Podkowa jest tutaj, mamy podkowę. No wreszcie coś nam tu dali. Bo już normalnie chciałem tutaj krzyczeć na nich. <laughs> Słoneczko. Słonik, nie słoneczko. Co ty mówisz? Co ty mówisz, Michu? Słonik jest tutaj i tu jest słonik. O, jeszcze gruszka. Gruszki chyba nie było. Nie, nie było gruszki. Jeszcze gruszka też by nam dała wygraną. Wiśnie. Wiśnie. Gdzieś je widziałem. Gdzie je widziałem? <laughs> Nie, no nie ma. A, tu. Wiedziałem, że gdzieś widziałem. Tu jest wiśnia. No ale cały czas brakuje nam gruszka do zwycięstwa. Złoto. Złoto mamy tutaj. I to by było na tyle. Jedno złoto. Cytrynka. Cytrynki to nie kojarzę i nie ma niestety. Ananasik. Ananasik jest tutaj i tutaj. No to słuchajcie, jeden symbol nam został. Kwiatek, klucz, trefl, gruszka, biedronka, truskawka. Byle nie jabłko, <laughs> bo jabłko nas zaboli najbardziej, bo będziemy mieli co zdrapać, a nie da nam, nie da nam wygranej. No dobrze, sprawdzamy. <laughs> No, nie trzeba odrapać, nie, jest jabłuszko, no wiadomo. No cóż, no cóż, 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 że ze Szwecji. Łamaniec językowy. No niestety, sprawdzamy. Mamy różne kontrolne. A, S i N. No niestety, kwiatka nie było, kluczyka nie było. No nie ma, nic nie ma. No niestety. Pustakowo dzisiaj, kochani. Pustakowo, straszne, naprawdę. Teraz daj, jedyna nadzieja w tej owocowej eksplozji tutaj, w tym ananasie. <laughs> Bo jak on nie da, to już po prostu będzie jedno wielkie jajo. O, takie jajo jak tutaj są takie jajka. <laughs> No dobrze, jedziemy. Co my tu mamy? Kokosy. No dzisiaj to kokosów nie ma. Ale tam, nie przejmujemy się. Jutro będą za to, prawda? Jutro. Trzymajcie kciuki w takim... A może jeszcze tu będzie, może jeszcze będzie. Ale jakby nie, to po prostu jutro będą na premierce, się posypią. Tydzień temu premierka tak ładnie wyszła, to może w tym tygodniu też będzie ładnie premierka. Oby, oby. Arbuzik. Arbuzy tutaj są i tu. Dobra. To by było na tyle arbuza. Figa.
Dobra, figę zdrapałem. Brzoskwinka. Brzoskwinia jest tu. Tutaj mamy też brzoskwinię. Cytrynka. Cytrynka. Jak życie daje nam cytrynę, to wiecie, co trzeba zrobić, nie? Lemoniadę z niej. Lemoniadę. Tak trzeba się. Ja wiem, że nie zawsze, nie zawsze wychodzi. Nie zawsze wychodzi. Czasem <laughs> jest po prostu kwas, ale trzeba zawsze starać się robić tą lemoniadę. Dobra, boróweczka zdrapana, truskaweczka. Truskaweczki są tutaj. Czerwoniutkie pozrywaliśmy. Hmm, banan, jabłuszko, nie? Coś takiego. No dobra, jedziemy. Ananasy. Ananasy są tytularne, bo tutaj w tytule, no nie w tytule, ale tu w tytule, no tak, w tytule jest ananas, nie? <laughs> Narysowany. No dobrze. Awokado. Awokado jest tu na razie. Już mamy ponad połowę zdrapane, nic nam się ładnego tutaj nie klaruje na razie. Nie wróży to za dobrze, chociaż to bardzo różnie bywa. Czasem nic nie ma, nic nie ma, na końcu wystarczą tak naprawdę dwa symbole i może być wielka wygrana, prawda? Kiwi, tutaj cztery kiwi mamy zdrapane. Pomarańcz. Tutaj, tu i tu. Trzy symbole nam, kochani, zostały, a my tutaj w proszku, w proszku. Karambo. No dobrze, no to melon. To trzymamy kciuki za melonem. Dwa zostały nam symbole. A i winogrono jeszcze nam da wygraną. No to melon albo winogrono, albo melon i winogrono. O, najlepiej. Co my tu mamy? Bananek. Bananek nam nic nie daje, ale możemy trzymać kciuki za jabłuszko też. Co? Oby nie truskawka albo wiśnia. Gruszka też nam nic nie daje. I tak jakoś ta owocówka bardzo kijowo wyszła. <laughs> Tak muszę się przyznać. Jakoś tak mało, często mam pustaka, ale mało tak klarownie tu jest. No ale dobra. Jedziemy. Ostatni symbol, grucha. To grucha nam nic nie daje, niestety. No niestety wiśni nie było. Winogronka nie było. Truskawka była, ale ona nam nic nie daje. To może dlatego mi się nie klarowało, bo wszystko nie zdrapałem. Jestem taki ślimok, naprawdę, mówię wam. Yy, arbuz, ananas, co ja mówię? Melonika nie było. Jabłuszka nie było. No, no, no nie ma. Sprawdzamy.
P S I D. No co wam powiem, no. No, no dramat. No po prostu dramat na, na naszym kanale. Po prostu seria pustaków po prostu. Już wam mówię numerki. sześć dziewięć pustaczek tutaj owocowy. Puste linie z numerem osiemdziesiąt osiem. Pusta pensja z numerem sześćdziesiąt trzy. Czarny kotek, puściutki, smutny, że nic nam nie dał. Patrzcie, jaki smutny, jak mu przykro mu, no, no mi też jest przykro, panie kotku. <laughs> Ale się głupkuję dzisiaj, nie? siedemdziesiątka pusta. Królewska gra siedemdziesiąt siedem też puste. siedemdziesiąt sześć królewska gra puste. I te nawet te maluszki, które nas tak rzadko zawodzą, to dzisiaj zawiodły sześćdziesiąt jeden i czternaście. No co, no, no, no pustakowo i tak też czasem musi być. I tak też musi być czasem, bo to by było zbyt podejrzane, <laughs> że cały czas bym coś miał. Nie no, wiadomo, że każdy by chciał, żeby zawsze coś było. No niestety, to jedyne, o co mogę was poprosić, to trzymanie kciuków za jutro, za tą premierkę. No może, może akurat faktycznie się odkujemy chociaż trochę z tego dzisiejszego pustakowo, bo dzisiaj jest po prostu dramat, normalny dramat. Ale ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, że byliście tutaj i cieszę się, cieszę się, bo właśnie tutaj byliście i to jest zawsze na boku. Najfajniejsze jest to, że możemy się tutaj spotkać, podrapać razem, pożartować, pośmiać, powygłupiać się. Jeszcze tylko zachęcę do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza pod filmem. No i koniecznie, o ja, ale mi wzleciał mi zdrapak. Koniecznie, jeżeli <clears throat> nie subskrybujesz tego kanału, a oglądasz ten film, to kliknij tam czerwony przycisk subskrypcji, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, kolejnych serii takich pustaków, no ale i w końcu tej głównej naszej wygranej. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!